Siemanko, chcielibyśmy pokazać aktualizację naszych stanów różnych firm, jak to wygląda, bo w ostatnim czasie zostaliśmy bardzo mocno wyczyszczeni. No i tak na szybko, żeby każdy wiedział i widział, co do nas doszło, co uzupełniliśmy. Na początek Karp Old School, wszystkie możliwe ziarna, konopie, orzechy, tygrysie, kukurydze, miksy, do P V-ek, wszystko mamy w bardzo dużych ilościach. No już, już to od wczoraj się nam z powrotem sprzedaje. Tak samo wiadra są, bo już nam się pokończyły, ale są też czternastki. Jest kukurydza i są miksy. Dalej na szybko jak pójdziemy Massive, bo też mnóstwo nam to wymiotło, no to uzupełniliśmy sobie wszystkie możliwe rzeczy, czyli pop-upy, waftersy, tonące kulki i z każdej serii tak samo do tego liquidy, zalewki, e, kulki kilogramowe, dziesięciokilogramowe, piątki i trójki we wszystkich smakach. Dalej sobie przechodzimy, małą dostawę mieliśmy Nasha i C C Moore'a i przy tych dwóch filmach od razu byśmy chcieli powiedzieć, że mamy teraz bardzo dużą promocję, bo tak naprawdę każdy produkt C C Moore'a i z Nasha jest przeceniony od około trzydziestu do pięćdziesięciu procent, ale wszystko w tych właśnie promocjach się łapie. Także jak ktoś chce sobie uzupełnić stany, no a teraz jest środek sezonu, niedługo jesień, czas na duże, fajne ryby, więc będzie trzeba sypać. Także C C Moore i Nash jest od trzydziestu do pięćdziesięciu procent. I na koniec tak informacyjnie tylko jeszcze przypominamy o naszej akcji Tygodnia Wędkarza, gdzie promocje wszystkie już były wrzucane w rolkach, ale przypominając o właśnie te osiem produktów plus główne wyprzedaże, które mamy, które były w poprzednich filmikach prezentowane. Zapraszamy i do zobaczenia. Jeszcze jedna ważna rzecz odnośnie naszych dostaw, bo właśnie dosłownie teraz wjechała nam dostawa Alera, kilkanaście worków we wszystkich średnicach, dwójki, trójki, jedenastki, siedemnastki, wszystkie średnice dojechały z różnych serii. Także zapraszamy do zakupu, a Krystian Ząbek, wracaj z tego urlopu, koniec opierdzielania się, bo czas ważyć dla klientów.